Witajcie, moi drodzy, na praktyce poświęconej naszej szyi. Co tu dużo mówić, głowa ciężka, barki zmęczone i ta nasza szyja, kark cały czas mocno dźwiga, więc dajmy jej chwilkę wytchnienia, poświęćmy jej tę chwilkę uwagi, parę minut. Usiądźmy sobie na początek wygodnie, puśćmy głowę luźniutko w dół. Barki rozsuń, opuść. I zacznij przetaczać głowę raz w prawo po półokręgu, raz w lewo. Pracuj sobie w przyjemnych zakresach. Powoli wróć do centrum, podnieś głowę do góry. Popadnij teraz prawym uchem do prawego ramienia. Lewą dłoń przełóż sobie. Złapiesz mięsień mostkowo-sutkowo-obojczykowy. Jeżeli ciężko Ci go wyczuć, to na chwileczkę skieruj lewe ucho w dół. Pojawi się to pasmo. Wyczuj je i wróć sobie do poprzedniego ułożenia. Prawe ramię w dół. Delikatnie sobie porozcieraj. Możesz rozcierać w taki sposób, możesz ugniatać. Powędruj sobie od ucha w dół do obojczyka i od ucha nieco w tył. Teraz ułóż tą część i powygniataj mocno. Zejdź sobie aż do ramienia i rozluźnij. Druga strona. Popadnij lewym uchem, prawa dłoń i rozścierasz. Jeżeli ciężko Ci zlokalizować mięsień, pochyl prawe ucho. Od razu wyczujesz, o który mięsień dokładnie. Skieruj też delikatne roztarcie od ucha do tyłu, nie do obojczyka, tylko bardziej w stronę pleców. I teraz masażuj nadgarstkiem, pozgniataj. Nie musi być to jakiś super dokładny masaż, ale jeżeli czujesz, że gdzieś jest duże napięcie, wręcz ból, to zatrzymaj ten film i poświęć chwilkę dłużej na to miejsce.
I powoli wróć do celu. Teraz ułóż swoją prawą dłoń nad prawym uchem, może być skroń. Jak spojrzysz sobie lekko w prawo, to twój łokieć jest w polu widzenia. I zaczynasz napierać ręką na głowę, głową na rękę. I rozluźnij. Samo powtórz na drugą stronę. Lewa dłoń. Jak spojrzysz w lewo, widzisz łokieć w polu widzenia. Zaczynasz napierać, nic nie wygrywa. I rozluźnij. Przepleć teraz swoje dłonie na czole. Barki od uszu. Możesz nawet podciągnąć je do góry, lekkie kółeczko i w dół. I teraz głowa napiera w przód, dłonie pchają głowę w tył. Twój kręgosłup szyjny nie załamuje się, nie rób czegoś takiego, tylko wyciągaj go. Też czuć, jak mięśnie podpotyliczne pracują. Trzymamy 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. I teraz przepleć swoje dłonie na tyle głowy. I to samo. Głowa pcha się w dłonie, dłonie pchają głowę do przodu. Nie chcesz spinać barków, barki od uszu. I trzymamy. 5, 4, 3, 2 i 1. Rozluźnij. Jeżeli siedzisz tak jak ja skrzyżnie, to warto przepleść nogi odwrotnie. Pamiętaj, że tą praktykę możesz też wykonywać sobie na przykład na krześle. Połóż teraz prawą dłoń do boku. Pociągnij się lewym uchem do lewego ramienia. Przełóż lewą dłoń nad skroń i delikatnie naciągnij. Może popłynąć prąd przez przedramię, przez łokieć. Jest to zupełnie naturalne. I rozluźnij. Zmień stronę. Lewa dłoń, przechyl głowę. Połóż lewą dłoń, przechyl głowę na prawo. Przechwyć. Oddychaj cały czas spokojnie do dolnych żeber.
I rozluźnij. Wróć do centrum. I moje ulubione ćwiczenie, które pięknie koryguje nam nieprawidłowe ustawienia kręgosłupa. Spleć dłonie w ten sposób, podłóż sobie pod brodę i teraz na wdechu łokcie daj do góry. Wydech, łokcie w dół, zamykasz dłonie, ile się da łożysz łokcie i popychasz piąstkami głowę do tyłu. Barki opuść i wdech, wracasz. I wydech, popychasz, patrz na sufit, nawet w tym czasie. Wdech, wracasz. Wydech do tyłu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Za każdym razem przed. Wdech i wydech. Powoli do centrum wdech. Wydech. Rozluź. Przejdź sobie teraz do pozycji klęcznej. Dłonie są pod barkami i wejdź w pozycję 8 punktów. Połóż klatkę, brodę na macie. Jeżeli będzie Ci ciężko, to połóż się na brzuchu i stąd unieś biodra do góry. Dłonie przy klatce piersiowej, łokcie zbierz, łopatki ściągnij. I uwaga, podnosimy głowę do góry. I odkładasz. Na wdechu głowa do góry. Wydech, odłóż. Wdech do góry. Wydech, odłóż. Wdech do góry. Wydech, odłóż. Połóż biodra, połóż na chwileczkę czoło na macie. Zbliżamy się już ku końcowi. Połóż się teraz do pozycji takiego spłaszczonego sfinksa. Twoje dolne żebra leżą na macie. Jeżeli ciężko Ci je wyczuć, podnieś troszeczkę tułów, poczuj, jak żebra się dociskają i oprzyj. Zbliż łokcie maksymalnie do siebie. Ogonek oczywiście aktywnie, troszkę pod spód. I teraz połącz kciuki. Podnieś brodę do góry i pozwól, żeby kciuki pociągnęły Twój podbródek do góry. W tym samym czasie naciągaj barki w dół od uszu. I trzymamy.
Delikatnie rozluźnij, broda do mostka. I powtórz jeszcze raz, bo teraz oprócz tego, że kciuki będą pchały twój podbródek do góry, barki ściągniesz w dół od uszu, to pomyśl o tym, że chcesz łokciami przyciągać matę do siebie i dodatkowo wciskać się żebrami w podłogę. Wejdźmy jeszcze raz. I powolutku. Kciuki, barki, żebra i łokcie. Obserwuj powoli punkty kontrolne w górze, na suficie. I rozluź. Połóż czoło na macie. Poruszaj delikatnie głową prawo, lewo. I teraz chwyć klocek, przekręć się na plecy. Podłóż klocek pod swoją potylicę. Chcesz, żeby skierował on twoją brodę w dół. Jesteś na krawędzi klocka. Dolne plecy niech miękko opadną do maty. Poleż tak chwileczkę. Teraz delikatnie poruszaj głową w prawo i w lewo. Możesz natrafiać na bolesne punkty. Możesz czuć nawet takie nieprzyjemne kłucie aż do czubka głowy, może nawet do czoła. Uwalnij teraz powolutku swoją powięź, rozluźnij czepiec ścięgnisty. Możesz w tym ruchu pozostać sobie nawet do 3 minut. Ja Ci serdecznie dziękuję za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że czujesz teraz fajne dotlenienie, czujesz świeżość umysłu i swobodę w ramionach, w swojej szyi, w karku. Jeżeli masz ochotę na bardziej rozbudowaną wersję, to zachęcam do wsparcia kanału. I dziękuję Tobie, że jesteś. Mam nadzieję, że ćwiczysz. Do zobaczenia w kolejnej części na macie. Namaste.